Witam serdecznie, jak widać została zmieniona muzyka oraz intro w programie TVNWS. Zapraszamy do obejrzenia dzisiejszych wiadomości. Niedawno wspominaliśmy o kolejnej książce napisanej przez Domi 88 pod nazwą Kutasem po świecie. Teraz widać, że zapał twórczy oraz sztuka nie kończy się na książkach. Domi 88 zostanie aktorką oraz scenarzystką swojej najnowszej produkcji pod nazwą Chuj w serce. Aktualnie trwają zdjęcia nad nową produkcją, scenariusz został już napisany. Teraz przedstawimy Państwu obsadę głównych bohaterów oraz krótkie intro serialu. Sheamus, Pedro José Donoso, Grzechoman, Salvador Serinsa, Domi 88, Isabel Arroyo, Arata, Angela Donoso. A oto intro serialu.
Al final, sin importar el tiempo que pasó.
Występują.
Y estás en otra piel, más fiel que la anterior. Y vuelves otra vez, como si comenzaras a vivir. ¿Quién te embrujó? ¿Quién te adivinó? ¿Por qué te alejó de mí? El cuerpo del deseo es todo lo que quiero cuando yo me entrego. El cuerpo del deseo, te tomo y te poseo, en busca del amor que tengo junto a ti. Y vuelves otra vez, como si comenzaras a vivir. ¿Quién te embrujó? ¿Quién te adivinó? ¿Por qué te alejó de mí?
Dziś zostały potwierdzone wyniki DNA, wobec Aspanisa wyszły negatywnie. Jak już jakiś czas temu mówiliśmy, Roxnylowi także wyszły negatywnie. Kto zatem jest dzieckiem syna Aratyka? Do sprawy dochodzą nowe imiona podejrzanych, w ostatnich dniach mówi się jeszcze o Defiku oraz Jeremim. Arataka nie chciała dziś skomentować wyników z laboratorium, jednak nadal będziemy śledzić ten temat. Dziś w południe miała odbyć się sprawa sądowa za nielegalne przelewy pomiędzy obywatelami Elysium, Walker, Martek XD, Mr. Richie, Marietta, Rafał 030 oraz Dito. Miejsca na sali rozpraw zajęli wszyscy oskarżeni z wyjątkiem Martka XD. Szemus więc starał się przedłużyć czas oczekiwania, gdy nagle po kilku minutach spóźnienia wbiega na salę ostatni z oskarżonych. Victorious 84 już chce powiedzieć, gdy nagle Martek XD zrzuca czarny płaszcz, a pod nim ładunki wybuchowe i środki pirotechniczne. Martek XD kazał odroczyć sprawę, bo w przeciwnym razie, jak powiedział, wysadzi Temidę w powietrze. Szemus ku niewiedzy Martka XD, pod sędziowską sutanną, puścił w cudzysłowie strzałkę do ochroniarzy, którzy natychmiast weszli, obezwładnili Martka, rozebrali z ładunków wybuchowych i zakuli w kajdanki. Sprawa została odroczona na inny termin, jednak następnym razem za Martkiem będzie szła i pilnowała go grupa policjantów. Niedawno zakończyło się głosowanie o usunięciu zarazy 107 ze stanowiska marszałka Sejmu, 9 posłów głosowało za, 3 przeciw, a 1 wstrzymał się. Dodatkowo Sejm nie udzielił również wotum zaufania dla rządu Mroka, teraz pozostaje czekać na proponowaną kandydaturę Sexy Foczki. Zaraza 107 na koniec powiedział, to absurd, mam nadzieję, że Sejm ulegnie paraliżu, ha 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 ha. To wszystkie wiadomości, dziś programu biznesowego nie będzie, bo prognozy są te same jak te przedstawione wczoraj. Przenosimy się do Ashley.
Witam Państwa, w skrócie, pogoda jest taka, jakie są prognozy polityczne, czyli fatalna. Dziś, po ostatnich dniach rozpogodzenia przyjdzie zimny wiatr z północy, oraz opady śniegu. Temperatura w całym państwie powinna być podobna, w granicach od 3 do 5 stopni, dodatkowe opady śniegu i deszczu na krańcach zachodu. Ciśnienie wyniesie niecałe 1000 hektopaskali. Oddaję głos Billiemu.
Witam, teraz przenosimy się do Stefana Gmory, który już czeka, by przedstawić horoskop dla kolejnego znaku. Witam, dziś przedstawię horoskop miłosny dla byków. Byki są z natury zazwyczaj gejami i preferują seks grupowy. Uwielbiają kobiety z owłosioną pochwą, bo uważają, że jest to cool. Nie przepadają całować się w miejscach publicznych, ponieważ się wstydzą i przyprawia ich to o dreszcze. Jeśli dochodzi do seksu z mężczyzną, to wykonywany jest on zazwyczaj w bieliźnie. Nie lubią rajstop damskich, gdyż powoduje to u nich odruchy wymiotne i myśli samobójcze. Ich penisy są małej lub średniej wielkości, przeważnie owłosienie wygolone na kant. To wszystko, partnerzy byków, uważajcie na nich. To wszystkie wiadomości, jakie przygotowaliśmy dla Państwa. Do usłyszenia.